Enchanté. Enchanté. Kochani, zastanawiacie się, co będziemy dzisiaj robić na tym odcinku? Nie, nie to będzie, nie będzie to lekcja tańca. Nie będzie to żaden pokaz mody, ani żadnych innych z tych rzeczy, które pewnie byście chcieli obejrzeć na tym kanale. Ponieważ, jak widzicie, mam typowy japoński wachlarz. A jeżeli chodzi o Japonię? No właśnie, kochani, zajmiemy się jedną z najbardziej znanych tradycji japońskich, czyli origami. No właśnie, kochani, tu akurat będzie dla nas bardzo, bardzo pomocna aplikacja, czyli właśnie TikTok. No i tu właśnie się na tym skupimy, czyli właśnie jak ludzie zrobili z origami różne fajne, ciekawe figurki z bardzo znanej japońskiej tradycji. A jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, ponieważ naprawdę robię fajne, ciekawe kontenty, nie tylko z testowania, ale dużo właśnie ciekawostek edukacyjnych. Może i Wam się przyda, może i Wy robicie origami, to kochani piszcie w komentarzach, no i wchodźcie na moje social media, czyli właśnie na mojego TikToka właśnie, na mojego Facebooka, na mojego Instagrama, są fajne, ciekawe zdjęcia, backstage z tych właśnie moich odcinków. I również zachęcam właśnie do łapkowania, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba. Subskrybujcie, łapkujcie, a my zaczynamy właśnie kolejny odcinek na tym kanale. To co, kochani? Zaczynamy naszą japońską tradycję, więc oglądajcie i zapraszam Was na mocną ciekawostkę z właśnie tego odcinka. Zapraszam! Kochani, zanim przejdziemy do naszego TikTokowego sprawdzania naszego origami na telefonie, to, to, to przejdziemy właśnie do naszej historii, czyli właśnie jak powstała właśnie ta tradycyjna właśnie e, historia właśnie z origami. I tu mam właśnie napisane pewną ciekawostkę na temat właśnie powstania origami.
Origami jest to trudne do opisania, ponieważ nie istnieją już starożytne dzieła, a na ten temat papier do Japonii przywieźli z Chin buddyści, mnisi około szóstego wieku. Można przypuszczać, że japońska tradycja składała się z papieru i zaczęła się niedługo potem, ale nie wiadomo, czy było to oparte na wiedzy z Chin. Przyjmuje się, że praktyka składania papieru powstała w roku siedemsetnym, bowiem w okresie Heian siedemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc sto osiemdziesiątym piątym roku. Popularnym zwyczajem wśród arystokratów było ozdabianie listków, prezentów, wartościowy papier. To jest właśnie historia, taka króciutka, ale historia. A tu mam tak powiedzieć na wstępie, e, sztuka kojarzy się przede wszystkim i polega na składaniu figurek zwierząt, innych postaci czy przedmiotów z kwadratowej kartki papieru bez użycia kleju i nożyczek. Fan-, y, fantastyczne kształty powstają przy pomocy zręcznych zgięć papieru, fantazji i znajomości reguły składania. No właśnie, kochani, to jest bardzo fajna e, rzecz, jeżeli chodzi właśnie o origami. Ja za dzieciaka robiłam różne rodzaje origami. Między innymi zrobiłam na przykład na święta Bożego Narodzenia takie ogromne gwiazdy, e, gdzie można robić też właśnie z papieru. To akurat jest przydatny klej, ponieważ to jest kilkuczęściowy, ale na przykład, żeby złożyć taką jedną warstwę takiej gwiazdki, to wystarczy używać bez kleju, wystarczy jakieś tam nożyczki czy coś, ale faktycznie, jeżeli mamy origami, to nie są używane takie sprzęty jak nożyczki, jak klej, po prostu składa się po prostu tą zwykłą kartkę papieru na jakąś taką część, taką formę, która powstaje jakaś figurka. I to jest prawda, ja robiłam kiedyś na przykład łabędzia, zrobiłam kiedyś, pamiętam, ja na przykład zrobiłam jakieś inne takie właśnie figurki, już nie pamiętam, czy już to robiłam, ale chyba kiedyś zrobiłam kwiatka raz, już to dawno to było, e, a już nie pamiętam. Uwierzcie mi, teraz jak na przykład bym wzięła origami, to bym musiała wszystko znać od podstawy, bo nie robiłam od iluś lat te origami, a chciała właśnie bym zobaczyć, jak właśnie nasi TikTokowi właśnie, e, postacie, czy osoby, które robią właśnie te origami wciąż, to mam nadzieję, że będę zaszokowana, e, więc sobie właśnie wejdziemy na naszego TikToka i sobie zobaczymy, jak, e, nasi, kochani, nasi właśnie, e, pos-, nasi właśnie osoby, które właśnie, e, nagrywają na TikToka, właśnie czy coś fajnego stworzą. Będę mega w szoku, czy coś fajnego właśnie, e, zrobią. Dobra, kochani, włączamy sobie naszego, e, TikToczka.
Okej. Dobra, kochani, wchodzimy na naszego TikToka i zobaczymy właśnie, co tutaj mamy do zobaczenia. Jestem mega ciekawa, jak to wszystko y, wyjdzie. Y, I na przykład napiszę sobie właśnie origami. Origami i zobaczymy, jak ludzie robią różne fajne y, rzeczy z origami. Dobra, mamy tu jakiegoś gościa. Co on tutaj robi? Mamy jakiegoś gościa, który robi sobie właśnie ślimaka, czyli tego znanego ślimaka SpongeBoba. Zobaczymy, jak to mu wyjdzie. Okej. Tu mamy tak, to rozkładamy. Dobra. Tu mamy takie coś, dobrze. Okej. Teraz jeszcze tu bardziej zwijamy. Ciekawe, czy wyjdzie z tego właśnie ślimak. Jestem mega ciekawa, jak to właśnie wyjdzie. Okej. Dobra, wyszła jakaś taka listka. Taki, można powiedzieć, listek. Okej, dobra. A, będzie, jest! Skorupa ślimaka. Powstaje nasz, nasz ślimaczek. Jest, mamy to. Fajne. Fajne to, jeżeli chodzi właśnie o robienie. Okej, co my tu mamy? Mamy tu jakiegoś gościa, który robi różne właśnie ciekawe rzeczy z origami. Dobra, na razie pokazuję coś tutaj. Aha, to dobra, to i to. O, jednorożec. Zobaczymy, jak powstaje z tego jednorożec. Okej. To robi tak. To robi tak. Dobra. O kurczę, tu jest tyle zagięć, że jestem sama w szoku, jak to, jak to powstanie, jak powstanie ten jednorożec. Jestem mega ciekawa. Dobra, to robi tak. O kurczę, powiem wam szczerze, że dla mnie to by byłoby już skomplikowane. <laughs> Eee, tak, okej. Ojej, dobra. Wyjdzie coś, co my tu mamy? O Jezu, tyle jest zagięć, że jest masakra. Dobra, okej, coś wychodzi. O, wychodzi, wychodzi, konik, konik jest. No, mamy. Jest jednorożec. Mamy. Zarąbiście to wyszło temu gościowi. Wow, fajne, fajne. Tu mamy akurat żyrafę. Ale zobaczmy, jest coś innego jeszcze, co tu mamy ciekawego. Mm. O, co tu robi? The Squid Game coś.
Okej. Robię pewnie te... Czekajcie, jeszcze raz. Okej. Robię takie kulki ze Squid Game. Z papieru. Okej, dobra. Co my tu mamy? Mhm. Czyli tak, robię tu taki kwadracik. Tutaj składa na pół, tu jeszcze na pół. Dobra, tu jeszcze robię na pół, tu też. Okej, tu robi. To jest takie typowo standardowe właśnie podstawy origami, że właśnie musi być taki właśnie zagięcie właśnie y, trójkąta. Okej. Tu mamy już troszeczkę i znowu tu jeszcze składamy i tu jeszcze składamy. Okej. Dobra. Aha, taki kwadracik robi z tego, albo robi kółko. Dobra. Aha, no, takie właśnie do... Taki kwadracik, no, robi. Okej. I to robi na każdym tym. Dobra. Tu składa, tu składa. <laughs> Okej, co to wyjdzie? O, i składa normalnie do tego. Okej. Okej, już ma. Proszę bardzo, i już ma do grania. Nie musi kupować nic do Squid Game, nie? Dobra, co my tu mamy? Okej, tu coś zawijamy. Tu już jest klej, widzicie? Tu już akurat mamy klej. Jest potrzebny. Tu chyba robi kwiatek, no. Mhm. Tak, tu już jest widać klej potrzebny, więc tu też mamy origami już robienie na kleju, więc jeżeli chcemy połączyć, więc to zarąbiście. Okej, co my tu mamy? Kwiatek. Jak to wszystko powstanie? Mamy to, mamy tak. Dobra. No. Tu zagina, tu zagina. To już pamiętam, jak ja robiłam jakieś takie kwiatki. Tak się właśnie zaginało właśnie. Zarąbiście. Tu zagina, tu też zagina. Jak widzicie sami, że te origami to jest właśnie bardzo rzadko jest używany ten klej, więc... O, zobaczcie, już tu powstaje coś już w formie kwiatka chyba. Tu też musi być pewnie, jak to wyjdzie. Okej. Dobra, aha, no. Tu coś ugina. Tu też coś ugina. Dobra, okej, to widzę, że patyczek jest potrzebny do tego. Aha, zawija, ugina te, te końcówki, żeby właśnie była w formie takiego kwiatuszka. No dobra. Ciekawe, jak wyjdzie ten efekt końcowy, jestem mega ciekawa. Dobra.
I chyba mamy już naszego... O, tu jeszcze troszeczkę zagina, dobra. O, fajne, fajne, mega fajne. O, to jest zarąbiste! Ktoś zrobił tego. Jo! No to to już jest kozackie, jeżeli chodzi o origami, nie? Ja pierniczę. Ej, zrobili tego, tego znanego, y, tego, jak on się nazywa, z tej bajki Dragon Ball? Coś w tym stylu chyba, nie? Ale jestem mega ciekawa, jak to powstanie. Zobaczcie, jak to jest zrobione origami, po prostu to chyba ludzie chyba miesiącami by takie coś robili. No dla mnie to by było ogromny trud. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, cały czas robi naokoło te... Yy, to, to już sobie przygotował te swoje właśnie płatki tego papieru. Dobra, tu chyba mam bluzkę. To już widać, nie? Taką bluzeczkę. Teraz chyba pewnie głowa powstaje, bo mamy czarny i biały kolor. Więc jestem mega ciekawa, co tu powstanie. Okej. Tak, chyba to będzie yy, głowa. Tak mi się wydaje, no. Dobra, dobra, dobra. Tak, to chyba będzie twarz. Tak, bo tu z tyłu będą włosy jako, a z przodu będzie twarz. No. Zarąbiste to. Jak on to zrobił. Mega. Głowa zarąbista. Dobra, i ostatni pewnie poziom, czyli pewnie y, spodnie i nogi. Ale patrząc na tamte postacie, to kochani, przekozacko. Mamy przecież nawet tego ślimaka, tego SpongeBoba. Tu mamy jakąś pandę. No normalnie kozak tutaj, jeżeli chodzi o zrobienia takiej y, w formie trzy D, jeżeli chodzi właśnie o origami. Dobra, to są budki chyba. To będą budki, no. Dobra, robimy dalej. Co to powstanie z tego? Okej. No jestem mega ciekawa, naprawdę, co z tego wyjdzie. Naprawdę, to będą nóżki chyba. Tak. Ciekawe, jak to wszystko razem połączy, te wszystkie elementy, które yy, wyjdzie. Widzicie? Już mamy właśnie takie stópeczki. No i to jest normalnie finał. Ciekawe, o, czekajcie, jeszcze coś robi. Jeszcze coś dodaje od siebie, dobra. Znowu, znowu jakiś ten. Okej, jestem mega ciekawa, co tu powstanie z tego. Może ręce, rączki, ręce to chyba będą jeszcze, no, bo jeszcze ręce, no, ręce, no. Widać, że to są ręce. No i ciekawe, jak on to wszystko połączy. Jestem mega ciekawa, jak on to wszystko połączy. Okej, dobra.
sześćdziesiąt cztery elementy i ja cię kręcę, no to jest kuźwa przekozacko. No i ciekawe, jak on to wszystko połączy, jestem mega ciekawa, jak on to wszystko połączy. Dobra, mamy stopy. Okej, mamy te budki ze stopami. Co wy gadacie tak szybko? Rączki. I głowa. O! No i ten z tej postaci właśnie takie kucyki manie. Ja cię kręcę, no mega przekozacko to wyszło, naprawdę. A oczy też zrobi, czy co? Ja! Zarąbiste, mega! dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi właśnie o te origami. Tu widać jeszcze, o, jeszcze wstążeczkę dodaję do tego. O! <laughs> Tak jest. No, to już pewnie klej dodaję, więc już takie, o, takie już można powiedzieć, takie małe detale to już, o widzicie, to już przykleja, nie? Tym klejem. Ale jeżeli chodzi o tą figurkę z origami, kozacko, dziesięć na dziesięć, zarąbiste. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli takie coś, żeby mogło dla was zrobić, więc no, jestem mega w szoku. Dobra, co my tu mamy? Robot robi teraz to jakiś. Tak zwana sztuczna inteligencja. Jestem mega ciekawa właśnie, co zrobi sztuczna inteligencja z tej kartki. No, sekundy lecą, widzę. Dobra. Okej. Ja cię kręcę. No proszę, jak szybko to idzie temu robotowi. Po prostu maszyna leci. No jestem ciekawa, co on zrobi z tego. Pewnie może dostał jakąś, nie wiem, obraz pewnie, albo coś, żeby, nie wiem, zrobił, albo ktoś napisał, żeby zrobił coś z tego, z tej kartki, więc jestem mega ciekawa, co z tego wyjdzie. Dobra. <laughs> Dobra, co tutaj wejdzie? Co tu będzie? Co tu będzie? Serce? Nie. A nie, łabędź jakiś. Łe, tam słabo. Okej, co tutaj dziewczyna robi? Jakieś na kawałki coś robiła. Dobra. A, znowu coś robi z tego. Ciekawe, co zrobi.
<coughs> Przepraszam, kochani, za ten mój katar, ale niestety alergia tak niestety dopisuje przez tą wiosnę, że jest masakra. Ale wracajmy do właśnie, co tutaj powstanie. Okej, już wiem, co powstaje. To ten taki z... Wolverine, tak, Wolverine. Dobra, to akurat mamy. To akurat nożyczki. O, kwiatek, proszę. Jak tu powstaje nasz kwiatek? Potrzebujemy sześć takich karteczek. Okej. Mamy, dobra. Ej, mega powiem wam szczerze, ludzie, którzy nagrywają na TikToki takie rzeczy, to powiem wam szczerze, że kurczę, muszą mieć do tego naprawdę sporo czasu, ale to bardziej to chyba robią, nie wiem, ale nie tylko młodzież, bo i osoby dorosłe, więc powiem wam szczerze, że wiecie, rano idą do roboty, coś czuję, a po południu sobie nagrywają jakieś różne TikToki, jakieś fajne rzeczy. Yy, i, i, i jestem po prostu zdziwiona, że tym ludziom się chce robić takie rzeczy, nie? Yy, Okej, takie powstają płatki, dobra. I pewnie będzie musiała przykleić to naklejem. No, klej gorący, no. To było już do przewidzenia, dobra. Ale już mamy nasz kwiatuszek, ale ładnie wyszło i ładnie. Przekozacko i to wyszło. Dobra, teraz pewnie robi łodygę. Dobra. Czyli jest ta sama wersja, czyli tu się nic nie zmienia, tylko mija tą, tą procesję y, robienia tego właśnie origami. I pokazuję właśnie dalszą część, jak to się robi. Tą naszą łodygę. No, ciekawe. Powiem wam szczerze, że przekozacko. Aha, i wyszła jej ta, no, kwiatek z taką łodyżką. No i klej. Jeszcze nożyczki. O. I pewnie jeszcze ten. Mm, gałązka. O. No i klej. I mamy zrobioną naszą zarąbiście. Fajnie. Jeszcze coś zrobi. Dobra. Dobra, ciekawe. A, liście. Pewnie liście zrobisz to. Liście, no. Mhm. Liście, no. Takie dwa listki. I kleję, no. No. I mamy naszą piękną. Fajnie. Fajnie. Co my tu mamy? Co teraz porobi? No kwiaty znowu, dobra. Maska. Okej, robi maskę. Origami. A tu już widać jest potrzebne nożyczki. Tak za bardzo widzę niezbyt tutaj origami. A, B, C, D. Okej. Zły. O kurczę, robi z pieniędzy. <laughs> Dobra. O kurczaczki, dobra. I taka harmonijka powstaje. Dobra. Jakie teraz, jaką teraz literę robi? Aha, literę D. Literę D robi teraz. Ciekawe, jak to powstanie. Dobra. Takie musi być jeszcze wybrzuszenie, nie? Na te D. Dobra.
No. A, fajnie. No, przekozacko wyszła ta D. Czy już mamy literę D? Proszę bardzo. I jest literka D. Proszę, zobaczcie, zarąbiście. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Origami, dobra. Dobra. O, taka harmonika. Ciekawe, co robi z tego. Ciekawe, co on zrobi. Okej. Kurczę, tu tak są normalnie profesjonaliści, powiem wam szczerze, że są takie, widzę rzeczy, że no mega. Okej. Wachlarz robi z tego, tak? Czy co? Nie robi wachlarza, nie. Okej. Co mamy dalej? Coś białego, dobra. A, książkę robi, tak? Tak, książkę robi. No, widać te kartki, no. Albo zeszyt powstaje. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Dobra. No, mamy książkę. Mamy książkę i powiem wam szczerze, że patrząc na te... O, jakie fajne ruchome nietoperze! Powiem wam szczerze, że zarąbiście. Okej. Zobaczymy jeszcze naszego nietoperza. Dobra. Kozacko wychodzi, widzę to. Dobra, mamy. Okej, i mamy naszego kochanego nietoperza. Ugina, dobra. Okej, i mamy. Nie, jeszcze coś. Okej, żeby tak on fruwał chyba, nie? Ale, ale fajne! Zarąbiste! Fajne to. O, to akurat ma taką typowo dekoracyjną. Więc mega się... No powiem wam szczerze, że to robienie figurek i, i, i patrząc na to, jak jest te origami robione, to mega to wychodzi. Yy, różne, no Patrząc na te TikToki, to powiem wam szczerze, że no prze, przekozacko tutaj są naprawdę fajne, fajne, ciekawe właśnie elementy, jeżeli chodzi właśnie o robienie e, różnego właśnie rodzaju właśnie e, TikToka. Mega to, e, to wyszło. E, no i mam nadzieję, że, kochani, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to szczecie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, wchodźcie na wszystkie moje social media, czyli na mojego Facebooka, Instagrama i na mojego TikToka. No i mam nadzieję, że jeżeli chodzi taki odcinek z origami wam się spodobał. A takie właśnie małe podsumowanie z tego odcinka, to powiem wam szczerze, że są ludzie, którzy naprawdę są niemożliwi i zrobią naprawdę prze, przekozackie naprawdę figurki z tych origami. Może jakieś coś zrobię takiego, może zrobię taki odcinek dla was, więc y, mega y, taki odcinek może mi się uda zrealizować, więc tego sobie, kochani, życzę. Ale patrząc po tych reakcjach, jak ludzie to robią, to mega, mega jest to naprawdę fajnie realizowane. I ja się mega cieszę, że taki odcinek yy, mogę wam zrobić, pokazać i, i, i warto naprawdę yy, być z nami też na yy, bieżąco. Yy, jeżeli chodzi o moją reakcję na yy, origami z tego TikToka, to daję mocną dziesiąteczkę w niektórych rzeczach, niektórych taką piąteczkę, szósteczkę, ale patrząc na to, jak ludzie tworzą origami te figurki, to powiem wam szczerze, że są naprawdę prze, przekozaccy. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał i my już się widzimy w kolejnym odcinku na tym kanale. Do zobaczenia! Cześć!